I want to be selfish with you. I only want to see the truth. I want to eliminate the unnecessary. My vision's never been so clear. You've arrested my attention. All the focus is on you. It doesn't matter what's around us, 'cause baby, you've got me blind to all those other people, all those other people. You're my home in the middle of all those other.
Kochani, ja już wyszłam z mieszkania, witam Was w nowym, oficjalnie w nowym odcinku. Idę teraz do Lidla, bo e, potrzebuję sobie kupić coś, żeby tak przegryźć, bo nie jadłam żadnego śniadania i też nie chciałam nic ciężkiego jeść przed siłownią, żeby mi się lepiej ćwiczyło, więc stwierdziłam, że pójdę sobie po banana i kupię sobie jakiś proteinowy jogurt, coś takiego. Po prostu zjem banana, przepiję to jogurtem i będę szła na siłownię na nogach, bo chciałam iść sobie dzisiaj rano na spacer i miałam zrobić tak, że najpierw pójść na spacer, a potem pójść na siłownię, ale stwierdziłam, że mogę to połączyć, bo na tą siłownię, na którą chcę dzisiaj iść, e, mam jakoś około niecałe dwa kilometry, więc to będzie taki idealny, fajny spacerek. Idę do Lidla teraz.
Attention, all the focus.
Ja już wyszłam z Lidla, kupiłam sobie skyr waniliowy i banana. I teraz idę do parku i w parku jakby sobie to zjem na spokojnie, żeby się nie spieszyć i w drodze nie jeść. Wyciągnęłam tu mój skyr waniliowy i banana i będę teraz jadła. I powiem wam, że nie jestem taka wyspana przez to, że nie mogłam wczoraj kompletnie zasnąć. No bo ostatnio jednak nie chodziłam tak spać o północy, tylko właśnie tak pierwsza, druga i no to się chyba odezwało. Byłam jakaś taka w ogóle niespokojna, jakoś tak nie mogłam się kompletnie uspokoić z żadnego jakiegoś konkretnego powodu. Po prostu Czułam, że coś jest nie tak i nie mogłam zasnąć przez jakoś dwie godziny. Finalnie poszłam spać chyba przed drugą. Jak ja jestem niewyspana, to to widać na mojej twarzy. Na przykład teraz widać, to jestem trochę spuchnięta, oczy mam małe i, i czuję to po oczach, że jakby tak mnie trochę pieką. Są takie po prostu niewyspane. No i ja sobie zjem i odezwę się do Was potem, jak będę szła na siłownię, bo teraz sobie po prostu chwilę posiedzę.
Ooh, yeah, television, television, watch me like new. Talk to me like you can free me. I be in my head, it's true, yeah. Ooh, la da dee, la da do. I be in my head like ooh, la da dee, la da do. It's true, yeah. It's kinda menacing.
Kochani, ja już wyszłam z siłowni, jak widzicie. Byłam w Lidlu znowu i tym razem kupiłam sobie zgrzewkę wody, bo mi się właśnie skończyła. I kupiłam ser żółty. Będziemy robiły z Martyną makaron. Tak jakby spaghetti, ale bez mięsa. Także zaraz z Martyną tutaj będę nagrywała. I chowam kamerę, bo mnie tak strasznie boli ręka od dźwigania tej wody, serio. Potem wam zrobię jeszcze jakby recenzję siłowni, na której byłam, bo była naprawdę kozacka i na takiej siłowni zarąbistej jeszcze nigdy nie byłam. Już jestem w domu, trafiłam z tą ciężką wodą i teraz będziemy właśnie robiły z Martyną ten makaron, co wam mówiłam. Kupiłam ser do tego, e, także jestem zadowolona. I będziemy robiły właśnie, tak jak mówiłam, spaghetti takie. I co wam miałam mówić? Miałam podsumować siłownię i szczerze to na lepszej siłowni właśnie nie byłam. E, tam nawet jest jakby boisko takie do kosza, w sensie w środku. E, ja byłam na siłowni Platinum, ich jest kilka w Krakowie. Ma zadowalający asortyment. Jedyne co, to nie mogłam znaleźć gum do ćwiczeń, takich krótkich, jakby tych takich małych, bo te duże były. Więc chyba sobie kupię swoją i po prostu będę ją nosiła na siłownię. I właśnie co mnie zdziwiło, to to, że tam było jakby to cinema cardio, że macie, wiecie, maszyny takie normalne do ćwiczeń, do takiego cardio i e, puszczają filmy, więc to było takie mega relaksujące, fajne, tak ciemno było. Jest strefa dla kobiet, także jak ktoś się wstydzi przy chłopach, bo już dzisiaj na mnie tak patrzył taki samiec alfa, że myślałam, że do niego podejdę, mu coś powiem, bo to jest takie ohydne, oni się, oni się już tak uśmiechają, więc takie o. Więc jest strefa dla kobiet. A teraz będę się brała za obiad, potem idę się ogarniać i lecę do miasta, będę edytowała filmik. A wieczorkiem wrócę, przypuszczam, że jakiś chillek, jakąś kolację y, zrobię. Makaron check, w naszej kuchni check.
Boję się tak.
Mamy pieska, Martyny.
To prawda.
Mogę go pokazać, czy on jest incognito?
Możesz.
A więc będziemy robiły, moi drodzy, makaron Lubella, polecam, pełne ziarno. I do tego takie pomidory krojone Martyna wymyśliła i dajemy czosnek, cebula.
Czosnek.
Chyba jeszcze damy przecier, ale nie wiem.
Ej, w sumie
Ser Gouda.
Pachnie aromatycznie.
Ej, ale pachnie akurat zarąbiście.
No serio pachnie ładnie. Ej, ale w dwójkę ma się taką motywację do gotowania i jak razem to się robi, to jest tak...
No. To jest lepiej, bo jakbym miała sama sobie robić, to bym nic nie robiła.
No to ciężko.
Jaka randeczka.
Ej, mega dobre.
Mhm. Gicik. Dobra, kochani, ja już się umyłam i zjadłam już e, chwilę temu obiad i teraz będę się ogarniała, bo tak jak mówiłam, wychodzę do jakiejś kawiarni, żeby montować filmik i po prostu chcę wymalować sobie rzęsy. Nie wiem, czy coś jeszcze będę malowała, ale po prostu no chcę jakby ładniej wyglądać, więc wymaluję się. Nie mogę już patrzeć na siebie w tym odroście, jest on taki już duży i okropny i mam nadzieję, że też odświeżę sobie jakby trochę kolor, bo wydaje mi się, że on jest już taki żółty i ja jak mam za dużo jakby brązowego, w sensie jak mam brązowe włosy i tak patrzę na siebie do lustra, to kompletnie mi się to nie podoba i czuję się taka przytłoczona. Uważam, że mi brązowy kolor w ogóle nie pasuje i źle się też w nim czuję. Jakby ja już od razu lepiej się czuję, jak tylko pomaluję oczy. Martyna znalazła mi taką super kawiarnię w Krakowie na TikToku. Tam jakby jest miejsce też do pracowania, macie biurka, więc tam można sobie właśnie tak siedzieć, montować, czytać. Muszę umyć to, co sobie ubrudziłam, ale w ogóle mam taką opaloną twarz, nie wiem, czy widać to w kamerze i w sumie mi się to podoba, bo jest taki idealny kolor i nie muszę dawać jakby żadnych korektorów, żadnych podkładów. Ja w sumie i tak, tak nie używam tego, więc dam sobie teraz tylko jakiś bronzer, róż i może coś na usta. To z tej marki, z Eveline, to są najlepsze błyszczyki. Jak macie na przykład takie mniejsze usta, ja mam mniejsze usta i chcecie tak chociaż troszeczkę, żeby były pełniejsze, to użyjcie tego błyszczyku. To jest akurat ten chili i jest też ten normalny. Ja sobie lubię w sumie tak najpierw dać jakby konturówkę, tą taką z Rossmanna. Dobra, makijaż zrobiony, niewiele tutaj robiłam, bo tak naprawdę jedyne co to dałam błyszczyk i pomalowałam oczy, dałam trochę bronzera, ale to jest takie mega naturalne, jeszcze muszę zmyć to, co tutaj ubrudziłam. W ogóle popatrzcie, jak mi urosły już włosy, jak ktoś mnie ogląda długo, to ja miałam jeszcze niedawno takie krótkie, albo tak czas szybko mija. Chyba podetnę tylko końcówki i chcę sobie zrobić jakby z przodu takie, nie wiem jak to się nazywa, to taka grzywka z przodu, że y, są takie krótsze i wydaje mi się, że wtedy jakby ładniej się twarz odsłania. Ja y, zbieram się zaraz, jakoś po szesnastej chyba sobie już pojadę, was wezmę ze sobą. Jestem teraz właśnie, kochani, w tym miejscu, co wam mówiłam i naprawdę tutaj jest bardzo fajnie. Postaram się wam nagrać jeszcze zaraz. Y, zamówiłam sobie matchę i to będzie mój pierwszy raz z matchą. Pierwszy raz będę próbowała matchę, nigdy wcześniej nie próbowałam. I zamówiłam sobie matchę na zimno, bo słyszałam, że na zimno jest lepsze niż na ciepło, więc przetestujemy i czekam, aż mi zapika numerek i wtedy pójdę po matchę i wyciągnę laptopa i będę sobie montowała.
Będę teraz pierwszy raz próbowała matchę, nigdy nie próbowałam, serio. Trochę się boję, bo nie, nie wiem, czego się spodziewać. Szczerze? Jakoś strasznie mi nie smakuje. Okej, wiecie co? Chyba pójdę po jakieś ciastko i wezmę cukier, żeby sobie trochę posłodzić, bo jakoś mi nie siedzi do końca.